Biorę sprawy w swoje ręce. Rozliczam u siebie.
Zimą błoto. Latem kurz. W takich warunkach trudno żyć.
Tu mieszkamy. Tu chcemy wychowywać nasze dzieci.
W wielu miejscach brakuje chodników. Jest niebezpiecznie. Nie musi tak być. Możesz żyć w miejscu przyjaznym środowisku.
Gdzie drogi są nowe, funkcjonalne i bezpieczne. A dzieci edukację rozpoczynają blisko domu. Musisz tylko wziąć sprawy w swoje ręce.
I rozliczyć zeznanie roczne w miejscu zamieszkania. To aż siedemdziesiąt pięć procent na gminne inwestycje. Weź sprawy w swoje ręce. Rozlicz się w Długołęce.